Siema, ja jestem s00pcan, a dzisiaj widzimy się w odcinku tutaj eventowym na 4Life'ie. Szedłem po prostu i był tutaj jakiś event, no i po prostu bierzemy w nim udział. Nie wiem, o co tu chodzi, nawet znajdujemy się na jakiejś hali, czy tam na jakichś trybunach. Nad nami jest dwójka organizatorów, czyli dwójka moderatorów. Jednego tego Ripsona to ja tam kojarzę, bo dawniej jak grałem, to graliśmy coś tam razem, więc pozdro mordeczko, jak to oglądasz. No i czekamy, aż ten event w końcu się zacznie. To jest czerwone, zielone, dobra, czy to jest jakiś <laughs> Squid Game, czy o co tutaj chodzi? Bo nie będzie, jeżeli coś tam, to wejdź na zielone albo na czerwone i będą jakieś pytania. Zielone tak, czerwone nie. Event polega na tym, dobra, rozumiem. No to przetestujemy się, jak nam tutaj pójdzie na evencie na 4Life'ie. Może akurat uda nam się coś tutaj ugrać. Sprawdzimy się w sumie, to może być ciekawe. Z jakiejś tam po prostu wiedzy. Zależy, o czym będą te pytania, bo jak będzie o samej grze, to spoko, jak będzie o serwerze, no to troszkę gorzej. Zamknąłem TP Event, więc spoko. Mamy tych graczy tutaj troszeczkę. My mamy się pewnie ustawić na tej linii środkowej, tylko wszyscy się zapewne tutaj nie zmieszczą. Dobra, mam nadzieję <laughs> tylko, że przy pierwszym pytaniu nie odpadniemy. Najwyżej będzie 50-50, prawo, lewo. Na odpowiedź macie 8 sekund, po tym czasie opuszczam platformy i blokuję przejście. Ktoś napisał potas. Nie no, takiej odpowiedzi to raczej nie będzie. Ktoś napisał s00pcan. Cox, pozdrawiam, nie ma s00pcana, wydaje wam się. Dobra. Zielone tak, czerwone nie. Dobra, kumam to. Lecimy z tym eventem, mordy. YouTuber mi ktoś napisał jeszcze. Dobrze, YouTuber sławny. Dobra. Pozdrawiam, pozdrawiam. No i teraz ten sławny YouTuber tutaj, widzowie, przejmuje to i wygrywa. Czy Scooby-Doo na swojej obroży nosił logo studia filmowego Warner Bros? No proste, że tak. No mordy. Mi się wydaje, że tak. Zobaczymy. Nie no, nosił chyba Warner Bros. Na pewno. Dobra, czyli pierwsze pytanie powinniśmy mieć dobre, bo z tego, co mi się kojarzy, to miał chyba tam na tej Warner Bros. A tu pyk, wszyscy odpadli, tak? Czy nie? Dobra, i ktoś teraz przejdzie się zbejtuje. Ta papa. Nie no, nie będzie papa. Za chuj aż tylu nie zrobi papa. Tak mi się przynajmniej wydaje, że nie. Nie no, papa zrobią ci na czerwonym, tak? Tak, papa zrobią ci na czerwonym. Na pewno nosił obrożę i miał na niej to Warner Brosa. Oni tak po prostu fejkują. No i zobaczymy, kto odpadnie. Mamy problem.
Aha, czyli o jak nam przykro, czyli jednak my odpadamy, tak? Jeszcze raz, od nowa. Odpowiedź brzmi nie. Aha, czyli odpowiedź brzmi po prostu nie. Dobra, czyli to bez <laughs> sensu, patrz, wszyscy poszli na tą stronę. Drugą szansę wszyscy tutaj chcą, <laughs> ale była wtopa, patrzcie, wszyscy przeszli na tą stronę. Jajca jak chuj na tym tutaj widzę, evencie się odwalają. Dobra, weźcie to wyłączcie. Drugą szansę dajcie normalnie. Każdy z osób, które dobrze wybrały, dostanie po 500 PLN-ów, a później otworzę przejście. Dobra, czyli oni w zamian za to dostaną 500 PLN-ów za odgadnięcie, a reszta dostanie po prostu drugą szansę, więc elegancko. Więc piszcie, czy chcecie takie eventy i w tym odcinku jest również do wygrania sianko. Za każdą jedną łapkę płacę wam 40 PLN-ów i hasło, które musicie napisać w komentarzu, to event i wasze UID, a pieniądze, które uzbieramy, przekażę wam po prostu w następnym odcinku, więc piszcie hasło event i wasze UID. Jedna łapka to 40 PLN-ów. No, dobra, a my teraz bierzemy udział w evencie dalej. Dobra, teraz już będzie raczej na odpadanie. Ciekawe też, jak daleko zajdziemy. Dobra, poczekamy już w końcu na te pytania. Czy Pikachu miał ogon zakończony czarnym paskiem? Kurwa, skąd mam wiedzieć? Skąd mam wiedzieć? Chyba nie. Czy miał czarnym paskiem, czy nie miał? Dobra, nie. Nie miał. Stawajcie na nie. Dobra, nie wiem. Ja stanąłem na nie. A tamci stanęli na zielonym. I ciekawe, kto odpadnie. Czy miał, czy nie miał? Ja obstawiam, że nie miał. <laughs> Chociaż wcześniej też mi się wydawało, że miał obrożę Warner Brosa, bo coś mi się kojarzyło. No ale nie wiem, czemu mi się tak kojarzyło. No i kto odpada? Kto miał rację tutaj? S00pcan odpadnie już drugi raz na drugim pytaniu w drugiej szansy. Na pierwszym pytaniu, czy ja znowu odpadnę? Czy Zygzak McQueen oznaczony był liczbą 95? No to chyba tak, tak mi się wydaje. O, i spadli teraz ci czerwoni, czyli jednak dobrze myślałem. Dobra, czyli mamy już dwa pytania. Idzie nam znacznie lepiej niż w pierwszej rundzie, bo w pierwszej rundzie na pierwszym <laughs> pytaniu już polegliśmy, czy ktoś z Scooby-Doo miał jakąś tam obrożę. Dajcie jakieś łatwe pytania, proszę, takie nie z bajek, bo ja nie oglądałem za dużo bajek i tak w sumie idzie mi dobrze. Trochę osób tutaj zostało, więc mogliby pytać o coś ciekawego. Pytanie, czy jak się odpada, to czy złoty robot z serii filmów Star Wars jest cały złoty? Tak? Chyba? Czy nie? Dobra, ja idę na nie, chuj. Dobra, jednak nie. Pewnie nie, to jest podchwytliwe pytanie. Ja obstawiam, że będzie nie. Patrz, i spadli tamci z zielonego. Dobra, elegancko, buty miał srebrne, patrzcie. Jak jednak zmieniłem na końcu decyzję, jak się opłaciło. Zostało już tylko kilka osób, więc mamy szansę. To może my ten event wygramy. To będą jajca dopiero.
Dobra, teraz to będzie. Teraz się będzie działo. To zostało trochę osób i s00pcan razem z nimi. Więc widzowie, jest napinka. Mamy tutaj no 6 osób oprócz mnie. Więc dobra. Możemy się ustawić? Nie, jeszcze nie. Miał srebrną nogę, dobra. Dobra, ja nie oglądałem żadnych Star Warsów, ale patrzcie, ile osób zostało. I s00pcan, ale będę na podium przynajmniej, więc wygram może. I tak dam clickbaita, że wygrałem event i dam pytajnik. Najwyżej wiadomo, wyświetlenia muszą się zgadzać. Wy musicie łapki zostawiać i pisać komentarze. Na przykład, no i oczywiście z tego macie też pieniądze, więc w gierce oczywiście, więc wam też jakieś korzyści z tego macie, że wy mi dacie łapkę i suba, więc u mnie też nie ma nic za darmo. Dobra. Czy myszka Miki nosiła szelki? Myszka Miki nie nosiła szelek chyba. Nie, myszka Miki nie miała szelek, kurwa. Czy miała szelki? Dobra, chyba nie. Ja też nie wiem, czy miała. I to pewnie teraz odpadniemy my na czerwonym. Ja nie wiem, czy myszka Miki miała szelki. Nie, patrz! Odpadli tamci! Zostaliśmy w trójce, patrzcie. <laughs> 3 osoby zostało. s00pcan, Deril, Mial i Mixu. Patrzcie, dzielimy się. Dobra, elegancko. Zostaliśmy w trójkę. s00pcan to jest jednak kozak. Jaka kwota do podziału? Dobra. Ty, ja bym to podzielił, ja bym już chciał coś wygrać. Patrzcie, <laughs> wygrałem event, event bym dał sobie tak elegancko. Czy samochód, którym był wójt w filmie Auta, w realnym życiu nazywa się Hudson Hornet? Nie wiem. Co? Nie wiem, ja nie mam pojęcia. Chuj wie, dobra, jesteśmy na czerwonym. I pytanie, czy kto odpadnie, my czy oni? Przegrane jak nic. I kto spada? No i czerwoni, dobra, czyli jednak my odpadliśmy i wygrywała po prostu jedna osoba. Gdzie na fani ktoś napisał, ale było blisko. Zajęliśmy drugie lub trzecie miejsce, więc było elegancko. Mogli nas jednak podzielić, ale ja nie wiedziałem, o co w ogóle chodziło. Jakiegoś Forneta, kogoś i tam. Dobra widzowie, zostawcie łapkę, suba, komentarz, napiszcie to hasło event, wasze UID i w następnym odcinku tyle, ile uzbieracie łapek, tyle po prostu wygra ktoś z was PPLN-ów. Więc trzymajcie wszyscy, do następnego. A w ostatnim odcinku wygrał Loczek. Zgłoś się do mnie na Discorda. Poprzednia osoba z poprzedniego odcinka się nie zgłosiła, więc nagroda po prostu przepada. Więc naura.